Witam, ja jestem Marcin. To jest y, mój poradnik co do przyspieszenia, myślę, startu komputera. Przy starcie komputera uruchamiane są pewne aplikacje, na przykład, nie wiem, u niektórych to może być Skype, u niektórych Origin, Steam, tego typu rzeczy. Uruchamiają się one przy starcie systemu i spowalniają jego, no właśnie, uruchomienie. I no to są właśnie te aplikacje działające w tle. Ja już mam je po, powyłączane, ale tak. Ym, można te aplikacje y, wyłączyć ich automatyczne włączenie, włączanie y, przy starcie. To powinno przyspieszyć uruchamianie się systemu. Musimy tak, wchodzimy w start, uruchom lub w nowszych systemach yy, to jest wyszukaj i wpisujemy msconfig. Yy, tutaj to otworzy nam się narzędzie konfiguracji systemu. Zakładką, która nas interesuje, jest uruchamianie. I tu mamy listę programów, które uruchamiają się przy starcie systemu Windows. Teraz możemy wyłączyć to, co jest nam niepotrzebne, czyli w moim przypadku to jest tak. Program od kamerki, program internetu, Fraps, Messenger Windowsowy, Steam mi niepotrzebny, Torrent tak samo. Co jeszcze? Hamachi mi niepotrzebne. Mm. Jest tu coś jeszcze? Nie. No. Te aplikacje teraz w tym momencie nie będą mi się włączać przy starcie Windowsa. Więc zastosuję, zamknę. No i ja jako, że nagrywam, zakończę bez ponownego uruchomienia, ale wy musicie uruchomić ponownie. I teraz... Mm, tak, teraz przy uruchomieniu systemu Windows wszystkie te aplikacje nie będą się uruchamiać, co, co przyspieszy się włączanie tego systemu. Tak. Jakby ktoś miał jakiś problem, to od tego są komentarze, od tego są wiadomości prywatne. Ja się z wami żegnam. Cześć i hej.